Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam mój dzień.
Witajcie kochani! Dzisiaj, jak wiecie, u nas jest ostatni dzień kwarantanny. Nareszcie, <laughs> nareszcie nastąpił ten dzień, więc jutro już wychodzimy. Mam nadzieję, że już takich dni tutaj u nas nie będzie, szczególnie tutaj w Mersin. No bo szkoda, pogoda jest ładna, można byłoby ją wykorzystać trochę inaczej niż na siedzeniu w domu i nareszcie nie ma aż takich upałów jak ostatni tydzień przed tą kwarantanną, więc naprawdę pogoda jest rewelacyjna, jakieś wypady za miasto, więc bardzo, bardzo trzymam kciuki, żeby wszystko było dobrze, że to byłaby nasza ostatnia kwarantanna. No i oprócz tego, że dzisiaj jest taki u nas ostatni dzień kwarantanny, to też jest ostatni dzień świąt. Świąt właśnie tutaj w Turcji po zakończeniu postu, po zakończeniu Ramadanu. No i takie te święta są na przykład, można też je nazwać, bo mają wiele nazw. Jedna z nazw jest Şeker Bayram. Şeker co oznacza cukier, czyli jakieś święto cukru. No i w te dni właśnie świąteczne u Turków oczywiście stoły są wypełnione, no a dodatkowo jest dużo słodkości. W ogóle oni się wymieniają cukierkami. Dzieci chodzą, no w tym roku jest inna sytuacja, ale w ogóle dzieci chodzą po sąsiedzach, prawda, dostają cukierki, dostają pieniążki. W domu gospodynie robią bakławę, robią różne, różne słodkości. No ja na bakławę na razie się nie odważam. Jak już zrobię, to zrobię ją z moją teściową czy jakąś ciocią. A sama wolę nie ryzykować, bo no jednak bakława potrzebuje pewnych umiejętności, więc no może by wyszła, może nie, więc nie chcę takiego nagrywać przepisu, który nie jestem pewna, czy wyjdzie. No a dzisiaj zrobię też słodkość. To się nazywa Halka Tatlısı. Robi to raz na jakiś czas moja mama turecka, ale bardzo rzadko. Zrobię podwójnie mniejszą porcję, żeby nie było tego aż tak dużo. Będą to takie ciasteczka pieczone na oleju i potem maczane w syropie z cukru. Słodkie, ale wiecie, można maczać, można nie maczać. Ja uważam, że te maczane są pyszne, bardzo dobre. Na pewno te ciasteczka już widzieliście, na przykład w Hiszpanii są popularne, ale powiem tak, ja nie mam takiej specjalnej takiej nasadki, żeby taką jak gwiazdeczkę zrobić takie ładne kształcie. U mnie po prostu takie będą kiełbaski, no zobaczycie, zobaczymy co to u mnie wyjdzie, jaki kształt. No ale to nie chodzi o kształt, chodzi o smak. Smak jest rewelacyjny, słodki, ale takiego jednego, takie jedno ciasteczko, taki jeden paluszek do kawki, jak znalazł. Bardzo lubię, więc zrobię małą porcję, no i zapraszam Was dzisiaj na przepis.
Do przepisu muszę ugotować syrop z cukru. A tak jak mówiłam, robię połowę porcji, więc syropu robię też połowę. Pod filmikiem będzie przepis tak jakby normalny, a ja robię z połówki. Czyli do tej połówki będę potrzebowała szklankę zimnej wody, szklankę cukru i sok z cytryny. Ja akurat nie mam cytryny, będzie taka kwaskowa pomarańczka. Do garnka ląduje cukier, woda i sok. Włączam ogień i musimy to zagotować. Cukier mi się roztopił, syropu nie zagotowywałam, zostawiam go do ostygnięcia i zabieram się za robienie ciasta. Jest nam potrzebne pół szklanki zimnej wody, pół szklanki gorącej wody, szklanka kaszy mannej i 1/4 szklanki mąki, 1/4 łyżeczki drożdży w proszku. Dodajemy kaszę mannę, do niej dodajemy mąkę i mieszamy do jednolitej takiej masy. Teraz dodajemy drożdże suche, wodę gorącą i wodę zimną i mieszamy. Przykrywamy, żeby nam w cieple tak tutaj postała. Przykryłam jednak później <laughs> normalną pokrywką. No i zobaczcie, tutaj nam nasze ciasto, o zobaczcie, jest takie klejące, widzicie? Jest już gotowe, wymieszam je. No i będziemy piec na oleju. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Z mamą zawsze to <laughs> wychodziło super. No zobaczymy, jak to pójdzie samej.
Pokażę Wam moje urządzenie. Wzięłam taką właśnie plastikową papkę, tak? Czy jak to się inaczej nazywa? Coś takiego do papieru. Wycięłam sobie tutaj coś takiego, nie wiem, czy widzicie. No i będę w to taki rękaw <laughs> zrobiłam do deseru. No i zaraz załaduję tutaj ciasto. Słuchajcie, kochani, deser gotowy. A kształt miał być ładniejszy, wiecie, z takim, jak się ma taką strzykawkę do kremów, na przykład taką gwiazdeczkę, no to byłoby takie po prostu idealne. No niestety, jak się nie ma, no to trzeba jakoś sobie radzić. Powiem Wam tak, ja jestem bardzo zadowolona. Już nie wytrzymałam przed nagraniem, zjadłam jedną taką pałeczkę, taki haczyk, nie wiem, podkowę, no podkową to może nazwać, nie mam pojęcia, bo różne mi tutaj kształty wyszły, prawda, haczyk? <laughs> I powiem Wam tak, bardzo dobre, bo jak widzieliście, w samym cieście nie było cukru. Cukier tylko się dostał do tego deseru, jak poleżał w szerbecie, tak, w syropie tym z cukru. Powiem Wam, że bardzo dobre. <laughs> Zabiegnę szybko robić kawę i będę wcinała to do kawy i chyba jednym się nie obejdzie, bo nie wyszło aż tak bardzo słodkie. Jest chrupiące, zaraz Wam pokażę może, jak to wygląda w środku. A wezmę taką, o, nie wiem, czy będzie widać, zobaczcie, o. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda, o, w środku. Trochę światło takie, o. Bardzo dobre. Wiecie, nie wiem, na co podobne. Coś podobnego jadłam w Hiszpanii, Barcelonie. Na wynos sobie kupiliśmy takie, nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa, churros. Może się mylę, ale jest bardzo podobne w smaku. I jak widzieliście, przepis bardzo łatwy. Ma się na coś takiego ochotę, raz, dwa, składniki zawsze w domu są, więc raz, dwa i gotowe. Bardzo polecam. Nie jest za bardzo słodkie, o, bo się bałam, że wyjdzie mi za słodkie, a jednak nie. Nie wciągnęło tego syropu do środka szerbetu aż tak bardzo, bo podtrzymałam krótko, jejciu. Mówię <laughs> z pełną gębą, ale po prostu to jest bardzo dobre. Kończę, kochani, mam nadzieję, że taki przepis Wam się podobał. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję, że jesteście u mnie na kanale. Ściskam cieplutko, miłego wieczoru, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!